Witamy serdecznie podczas kolejnego materiału rozrywkowego. Dzisiaj gośćmi są Andrzej Twarowski oraz Tomasz Ćwiąkała, dziennikarze Canal Plus.
Cześć, witamy.
Dzień dobry.
Kolejne starcie pomiędzy wielkimi rywalami. Dzisiaj wyliczanka.
Słuchajcie, bo ja się czuję w tych starciach z Cionkim jak ten Kenny z South Parku, który w każdym odcinku na końcu umiera.
Wyliczanka.
Zostaje, <laughs> zostaje zabity.
Ale wiesz co, nie no, ostatnio w herbach to w pewnym momencie ja się poczułem underdogiem.
W pewnym momencie. W pewnym momencie, no właśnie, ale ważne jest to, co się dzieje na końcu.
Kultowa już niemal rywalizacja, panowie.
I gdy, gdy wydawało się, że...
I kiedy wydawało się, że mecz zakończy się remisem, miała miejsce taka oto sytuacja.
<laughs>
Fergie Time dziewięćdziesiąt plus i szala przeniosła się na drugą stronę.
No, toż to.
Tak czy inaczej, co będziemy dzisiaj robić? Wyliczanka, czyli panowie będą się przerzucać odpowiedziami na dany temat. Podaję pytanie, no i panowie muszą po prostu zmieścić się w puli oczekiwanych odpowiedzi. Ja akceptuję, jednocześnie klikam tutaj na zegar szachowy. Jeżeli minuta na tym zegarze minie, no to w tym momencie panowie tracicie swój punkt.
Magiczny, magiczny płyn.
On przechodzi na tak. On przechodzi na konto rywala.
O, jest przetarta szybka. Dobra, no.
Więc jeżeli jesteście gotowi, to chyba możemy zaczynać.
Tak, oczywiście.
Okej, musimy jeszcze zdecydować, kto zaczyna dzisiejszą rywalizację, tak więc...
To jest moja moneta, to są dwie reszki, także ja poproszę reszkę.
Yy, dobra, twoja moneta, Andrzeju, tak więc decyduj. Reszka, okej. Po sędziowsku jest reszka. A więc Andrzeju, zaczynasz czy, czy Tomek ma zaczynać?
No, mówiłem.
Bo to jest kluczowe pytanie jeszcze.
Aha, a, a co ty byś zrobił na moim miejscu?
Ty decydujesz.
Tego nie przewidziałeś, nie?
Chyba zacząłbym...
Nie, dobra, no zaczynam, zaczynam. No, co tam.
Dobra, okej, w porządku.
Już wygrałem losowanie, to
Oddaję monetę.
No to jest przewaga.
trzeba tę dobrą serię podtrzymać. No, ja już jestem zarobiony, jestem zyla do przodu na tym teleturnieju.
Dobra, koncentracja.
Okej, pierwsza runda, panowie, yy, skupienie i pierwsze pytanie dotyczące poniekąd tego miejsca, na którym się znajdujemy obecnie. Proszę was o wymienienie mistrzów Polski w piłce nożnej. Zaczyna Andrzej, czas start.
Górnik Zabrze.
Wisła Kraków.
Widzew Łódź.
Legia Warszawa.
Ł K S.
Polonia Warszawa.
Zagłębie Lubin.
Ruch Chorzów.
Polonia Bytom.
Stal Mielec.
Cracovia.
Ile czasu?
Bardzo mało.
No nie, no to jest zaćmienie właśnie. Śląsk Wrocław.
Tak jest.
Pogoń Lwów.
Tak jest.
O tym myślałem. Idę po mapie.
Dobrze, że już takim starym piernikiem jestem. To się czasem przydaje.
Co ja pominąłem?
No i tutaj niewiele zostało do pominięcia, panowie, bo ogólnie rzecz biorąc została jeszcze tak.
Szombierki Bytom.
Szombierki Bytom, Garbarnia Kraków, to jest...
Mm.
Miałem, myślałem o Garbarni.
Garbarnia była zostawiona na samym końcu praktycznie, bo wiadomo, że jedno mistrzowsko, mistrzostwo Polski.
Ale to uznałem, że nie trafię, wiesz, że...
Trudne do wygrzebania. Wartę Poznań.
Myśl, zastanawiałem się, a czekaj, jak, a jakbyśmy powiedzieli błędnie, to wówczas
Warta Poznań jeszcze była pominięta.
To jest...
To wówczas wskazałbym to i kazałbym wam po prostu podać zespół pra- prawidłowy.
przegrywamy rundę? Aha, okej.
No i jeszcze bodajże...
Aha, ja myślałem, że finito, że jak powiem źle, to się...
Nie, Piast Gliwice jeszcze został. Z tych zespołów,
No tak,
Ojej.
które, które zostały pominięte.
całe życie. Piast Gliwice.
Także ogólnie, rozgrzewkowo, pierwsza runda dla Andrzeja, jeden punkt na koncie i jest i już nieco
I już jestem spokojny.
Już swoje zrobiłeś.
spokojniej. Dobra panowie, żeby się troszeczkę rozluźnić, przechodzimy do kategorii, gdzie jest zdecydowanie więcej prawdopodobnych odpowiedzi do podania i poproszę was o wskazanie francuskich piłkarzy.
Hmm?
Zaczyna Tomek, czas start.
<laughs> Charbonnier.
Henry.
Djorkaeff.
Trezeguet.
Zidane.
Lloris.
Loko.
Bats.
Lizarazu.
Dutruel.
Tigana.
Dugarry.
Christanval.
Mandanda.
Makelele.
Sigan.
Griezmann.
Pires.
Lenglet.
Uuu. O rety, zapomniałem. Mm.
Jeszcze jest czterech, wiesz?
Czterech zostało. No właśnie. Cantona.
Raymond Kopa.
Evra.
Platini.
Ginola.
Angloma.
Remi Garde.
Wiesz, że go miałem powiedzieć?
Nie, żartujesz.
Grimaldi.
<laughs> Serio?
Naprawdę. No.
Grimaldi był, Tomka.
E... O Jezu. Fernandez.
Wikarz Durasu. Nie wiem, jak to się czyta.
Djorkaeff był, dobrze mówię.
Ale był drugi jest jeszcze, jest drugi Djorkaeff. Ojciec i syn.
Gurwenek.
Okej.
Germain.
Rotem.
Thauvin.
Julie.
Mm. <laughs>
Okay. Punkt na konto Tomka. <laughs> Jak yy, widzieliście panowie, pula tutaj była naprawdę szalona. Chyba takiej jeszcze nie mieliśmy podczas naszych zabaw w wyliczankę. No ale cóż, remis, jeden do jednego. Dobra, to teraz odbijemy w stronę puli, gdzie jest zdecydowanie mniej prawdopodobnych odpowiedzi. I zapytam was o selekcjonerów reprezentacji Polski od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, czyli od pamiętnego mundialu.
Hmm.
Zaczyna Andrzej, a więc czas start.
No, Kazimierz Górski.
Piechniczek.
Jacek Gmoch.
Beenhakker.
Mm, Jerzy Engel.
Apostel.
Fornalik.
Brzęczek.
Janas.
Smuda.
Łazarek był? Trener Łazarek?
E, tak.
Mm.
Majewski.
Huh, nawet pamiętam ten mecz z Czechami Majewskiego. Beznadziejny zresztą. W Pradze. Mm. Co tam jeszcze był? Kto tam jeszcze był? Miałem mówić głośniej. Nie wiem, nie pamiętam. W ogóle nie interesuję się polskim futbolem. Miałem chciałem powiedzieć trener Kasperczak. Niestety wtedy wybrali kogoś innego, a nie trenera Kasperczaka. A, Pawlak był przecież. Prowadził nawet nas cztery jeden wygraliśmy w Katowicach.
Tak jest, tak jest. Krzysztof Pawlak.
Boniek.
Zbigniew Boniek.
Boniek był. Hmm. Nie, już nie, nie pamiętam.
Został jeszcze pominięty pewien tymczasowy po Kazimierzu Górskim szkoleniowiec. Andrzej Strejlau był
Strejlau.
Strejlau, a
jeszcze.
Kulesza.
był, tak.
Blaut jeszcze tutaj był do wzięcia.
Kule, Kule,
Dwie,
Bernard Blaut.
Kulesza był? Czy?
Mhm.
yy, był podany już bodajże Kulesza, o ile się nie mylę.
Nie, nie był podany chyba.
Yy, nie wiem, czy podaliście panowie Adama Nawałkę.
Nie, nie był. Nie było Adama Nawałki.
Podaliście Adama Nawałki?
<laughs> Nie.
Nie podaliście Adama Nawałki.
Nie.
Tak mi się wydaje, że nie było Adama Nawałki.
No. Kogo jeszcze pominęliśmy?
Ćmikiewicz, Lesław Ćmikiewicz był podany przez was?
Nie,
Ale
Wydaje mi się, że nie.
nie, nie.
asyst ty, tymczasowy też był, nie?
I Bo Obremski jeszcze. Tak, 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 ale liczyłem, liczyłem, liczyłem
To nie, dobra.
A, poded, trener, a trener Podedworny nie prowadził w jakimś meczu?
również tych, żeby poszerzyć trochę pulę.
Nie, młodzieżówkę na pewno prowadził.
Nie, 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 nie.
Nie, nie. W
Czyli
O!
głównej nie.
jeżeli kalkulacje się zgadzają, jest dwa do jednego dla e, Tomka, tak.
Tomka, tak jest.
Nie zmienia to faktu, że jest cały czas bardzo blisko, więc zobaczymy, jak będzie w kolejnej rundzie. Okej, kolejna runda i uwaga. Kadra Chelsea w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Chodzi o piłkarzy, którzy zagrali przynajmniej minutę w tym sezonie. Zaczyna Tomek, czas start.
Werner, ale ja to przegram.
Mendy,
Kepa.
Zuma,
Havertz.
Chilwell,
James.
Kante,
Ziyech.
Jorginho, Kovacic, Pulisic.
Rüdiger. Hudson-Odoi. Abraham.
Yy, to muszę iść niżej. Mount.
Christensen.
Thiago Silva był?
Tak. Znaczy to jest poprawna odpowiedź?
Chilwell był. Petrzak widziałem, że zagrał gdzieś tam w rezerwach.
Ale w, w seniorskiej drużynie
<laughs>
Ale zawalił, zawalił gola pierwszego.
nie. <laughs> Z Tottenhamem.
Tak, tak, tak.
eee, kurczę, kto jeszcze?
A wygrali trzy dwa.
Azpilicueta.
Tak, zaraz Azpilicueta.
Mm. Urety. E, Gilmour?
Gilmour.
Ale to już z zakamarków ludzkich, ludzkiej pamięci takie.
No.
Kto tam jeszcze jest? No już właśnie wiem.
Już nikogo nie ma, wiesz? <laughs> Już chyba wszystkich wymieniliśmy.
<laughs> Pewnie jakiegoś juniora zabrakło. Już kurczę. Mendy.
No nie wygłupiaj się, że zgadniesz teraz, Świąk, ja ci bardzo proszę, dobrze? Wiesz, jaki to był policzek dla całej naszej ekipy?
<laughs> Drugi punkt na konto Andrzeja.
Nie, nie.
Panowie, uwaga, zabrakło Oliviera Giroud. Nie było Oliviera Giroud.
Giroud? Giroud?
Tak, nie było...
Patrzymy Giroud.
Shocking.
No, c'est total shocking. Je t'ai rigolé, Sevilla.
Tak.
No właśnie, cztery gole
Z takich, z
Ulala.
strzeliłem przede wszystkim.
takich rzeczy nie do końca oczywistych, z, z perspektywy tego sezonu patrząc, na przykład nie było Marcosa Alonso i Emersona, a więc lewa strona zagospodarowywana przez Bena Chilwella.
Tak. Przez Chilwella.
Teoretycznie można było jeszcze się tutaj nimi wspomóc. Zabrakło trzeciego bramkarza, czyli Williego Caballero, który grał chociażby podczas absencji chwilowej Mendiego z uwagi na kontuzję na Senegalu.
No tak.
Nie było jeszcze Rossa Barkleya, który przez chwilę zaliczył e, drobny epizod.
Był, był. Chwilkę, tak.
Ruben Loftus-Cheek również, kilkadziesiąt minut.
No tak, bo Fulham to.
Anjorin jeszcze, a tak poza tym to chyba wszystkich. I Tomori, i Fikayo Tomori jeszcze. Także kilku piłkarzy, ale tak naprawdę głęboko trzeba by było szukać i grzebać.
No nie, ale z Giroud to kompromitacja, no.
Nie, nie. To...
No, Giroud, Giroud pominęliście, to prawda, ale czasami
Giroud, tak?
Tego sobie nie daruję.
najbardziej oczywiste rzeczy się pomija, więc
Mhm.
No.
Tak to jest właśnie.
absolutnie mnie to nie dziwi.
Tak.
Dwa do dwóch.
To teraz może coś hiszpańskiego, na przykład skład
Elche!
Eee,
Barcelony.
<laughs>
Nie.
żeby nie było za jednorodnie, Andrzej przed chwilą powiedział, yy, w co będziemy uderzać, więc uwaga.
Nie. Nie.
Kadra Realu Madryt na analogicznych zasadach w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym zaczyna Andrzej, czas start.
Nie. O, rep. Courtois.
Arribas.
O, od razu wali mnie w szczenę.
Nie, ułatwiam ci.
Sergio Ramos.
Rafael Varane.
Benzema.
Marcelo.
Vasquez.
Mendy.
Casemiro.
Kroos.
Vinicius.
Modric.
Carvajal.
Odegaard.
Zidane? Nie, już nie. Ten młody Zidane już go nie ma w kadrze.
Nie, żadnego z nich.
Nie. Aha. Właśnie, bo tam tylu tych chłopaków żadnego nie wziął ojciec?
Zmieniaj tematu.
Nie, już nie wiem, nie, nie, nie pamiętam. Nie, Varane.
Taki
Varane, Varane był?
Był, był.
Wa- Varane był, tak, tak, przepraszam.
Był Varane.
Właśnie, taki pan, który grał do niedawna w...
Bale? Nie.
Nie.
Modric był, który grał w
Taki dość
Modric już się
Premier League.
znany, dość znany, wiesz, skrzydłowy.
pojawił.
Znany skrzydłowy, który grał w Premier League.
Chelsea tam coś tam wypykał.
A, Hazard, Eden, o jest.
Valverde.
Ale on tak mało gra, ten Eden, że to nawet trudno o nim
Koniec, to już, to już było nokautujące
To jeszcze
pamiętać.
uderzenie ze strony Tomka.
czekajcie, kto, kto jeszcze został? Został, został Jovic, został Rodrigo, został Odriozola, Mariano Diaz i
Został Jovic, tak. Mariano Diaz. Tak.
Mariano Diaz to jest ten, co był, ten z
Nacho. Nacho, Nacho został?
Nacho, Nacho. To...
Manchesteru City, tak? Ten Diaz, czy to jest jakiś inny Mariano Diaz?
Nie, z Olympiku
Nie, to jest taki
Bo był taki,
Lyon. Ten, co przychodzi z Lyonu.
napastnik, który...
bo był taki Diaz.
Brahim, ale on do
Tak.
Tak?
Milanu został
A,
Poszedł, nie grał, nie grał w tym.
wypożyczony.
W sezonie. Co jeszcze mamy tutaj?
Ja się nie interesuję zupełnie
Mayoral. Borja Mayoral,
A, to
hiszpańską piłką.
tak?
Mayoral jakieś pojedyncze minuty przed Romą dostał, no.
Tak, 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 tak. Dokładnie jak w przypadku Loftusa-Cheeka i Chelsea było.
No. No.
Nie wiem, czy padł Isco, szczerze powiedziawszy, panowie.
<laughs> O jest, no właśnie.
I nie wiem, czy padł Marco Asensio, Tomek.
Nie było Asensio na sto
No tak, co
Nie padł
procent.
wiele, co, no, co wiele mówi o Isco też.
Marco Asensio chyba. Tak.
Ja bardzo lubię Marco Asensio, ubolewam nad tym, że on jakoś tak troszkę podupadł z formą.
Strasznie podupadł, strasznie, no.
A to uważałem go za jednego z najlepiej strzelających piłkarzy z dystansu w ogóle na świecie.
No po meczu z Sewillą, nie?
No takie
Między innymi w Trondheim.
Tak.
fantastyczne, czyściutkie uderzenie i gdzieś mi przepadł.
No.
Bardzo lubię tego piłkarza.
No.
No i Tomek też przy, przy okazji kolejnego, kolejny, każdego kolejnego materiału odnosi się do, do Asensio.
Tak, tak, tak. No.
To jest też taka rzecz, która...
Nie, no też byłem jego fanem. Kiedyś
Mm.
Tak.
y, któryś z dyrektorów właśnie Bayernu powiedział, że Florentino Perez powinien dostać jakąś nagrodę za to, że wyjął takiego piłkarza za grosze po prostu z Majorki, nie? Że ktoś, ktoś kto wymyślił Asensio, zasługuje na pomnik przed Bernabeu, a, a potem nagle...
Ale są tacy, znaczy, są tacy piłkarze, którzy wydawało się, że nam pięknie nam rozkwitną, na przykład ten Asensio albo w Tottenhamie Dele Alli i nagle w ogóle facet przepadł.
Tylko że tam był rok kontuzji, nie? Wy, właśnie wypadł i nie ma gościa, nie?
Tak, teraz jest...
To jest niesamowicie. A to pokazuje, jak to wszystko się w piłce potrafi zmienić. Wczoraj byłeś nikim, nagle jesteś po prostu Bogiem, a ten, kto był Bogiem, nagle jest zerem właściwie.
No. A Vinicius był?
Właśnie chyba, chyba był, chyba był Vinicius.
Był, chyba ja nawet wymieniłem Viniciusa. Był, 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 był.
Jako jeden z pierwszych, o ile się nie mylę.
Tak, ja się orientuję w tych tematach, także był na sto procent, spokojnie.
<laughs> Wiadomo, no.
Dobrze.
A nie mogłem wygrać tej rundy, wiesz, bo to, no to no nie, to tak jakbym Ćwiąkiego przebił jakąś włócznią.
trzy do dwóch.
Musiałem odpuścić.
<laughs>
Miałem tyle tych nazwisk, mi chodziło po głowie, ale no dobra.
Zaczyna Tomek, czyli klikam tutaj Andrzejowi, jak po zadaniu pytania.
To jest trudne.
Dobra. Ja się muszę upewnić, bo ja nie widzę tego zegara, więc łatwo się mówi, jak wy to obserwujecie z drugiej strony.
No.
Nie, nie, bo to nie jest łatwe, żeby jeszcze odwrotnie naciskać, tak?
Tak, no padam ofiarą drwin, więc chyba najlepsza pora na zadanie pytania, panowie.
No.
Wymieńcie proszę teraz brazylijskich piłkarzy. Zaczyna Tomek, czas start.
Aldair.
Zico.
Cafu.
Neymar.
Roberto Carlos.
Thiago Silva.
Elano.
Uuu.
Robinho.
Lucio.
Fernandinho.
Juan.
Fred.
Taffarel.
Marcelo.
Douglas Luiz.
Alisson.
Douglas Costa.
Ederson.
Douglas z Barcelony. <laughs>
Firmino. <laughs>
Casemiro.
Romario.
Renato Augusto.
Piekario. Nie, żartuję <laughs> oczywiście. Nie, nie wciskaj, Adam.
Nie, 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 palec liczy.
Nie wciskaj, nie wolno wciskać. Eee... Ilton. O, to jest niezła historia.
O!
Paulinho.
Kto?
Paulinho.
Paulinho.
Już strzelił Tomek.
Znaczy nie, tak, tak, strzelił. Mhm.
Poprawnie.
Oscar.
O!
Cesar Sampaio.
Hulk.
Junior Baiano.
Taffarel.
Był chyba.
Był Taffarel?
Ale dobra, Tomek.
Dunga.
Mm.
Chichi?
A on był piłkarzem.
Okej.
Pewnie gdzieś był piłkarzem, musiał być gdzieś tam.
Andre Santos był obrońca Arsenalu.
Mm, Juninho Pernambucano.
Juninho Paulista.
Okej, koniec. Skończył się czas Andrzejowi.
<laughs> Ale mi...
trzydzieści sekund miał jeszcze Tomek.
<laughs> Na pusto mi wystawiłeś tego Juninho.
<laughs> To prawda.
Juninho?
Czy Juninho można było tutaj tyle y, kombinacji stworzyć?
No ale wiecie co, no ja staram się pomagać, jak ludzie mają wielkie problemy, no.
No, ale ja tobie też z azartem pomogłem, no.
Tak, no z hazardem, ja to bardzo doceniam, tak.
No, no ja wiem. No.
Bardzo doceniam.
Ronaldo, Luis Nazario de Lima,
Ronaldo,
Rivaldo, Rivaldinho.
Ronaldo.
Rivaldo, Rivaldinho, to u nas by, u nas by można było
Kaka. Nie no, wiadomo też, to, to,
No
z
po czasie to
pewnie.
Pogoni
każdy mądry.
Ale
wyzbierać tam z
Tak.
słuchaj, z samej Ekstraklasy można było.
trzydziestu.
O!
Brazylijczycy albo Słowacy z Ekstraklasy.
Pogoń, Pogoń Szczecin, a, a Brazylia przecież jest jedną z najbardziej zasobnych grup, jeżeli chodzi o liczbę reprezentantów
Pogoń Szczecin.
Tak, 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 tak.
tego kraju w naszej ekstraklasie.
Najwięcej było chyba Brazylijczyków w ogóle w historii Ekstraklasy z, z obcokrajowców.
Otóż to.
No.
Otóż to. Tak czy inaczej, cztery do dwóch dla Tomka i ostatnia runda przed nami. Okej, ostatnia runda, żeby nie było za nudno, poproszę was o wymienienie klubów rozpoczynających się na literę S. Rozpoczyna Andrzej, czas start.
Spartak.
Southampton.
Sparta.
Spartak Subotica.
Saint-Étienne.
Santos.
Servette Genewa.
Stoke.
Sporting Lisboa. Sporting Club de Portugal.
O Jezu, się zaciąłem. Sandhausen.
Stal Mielec.
Stal Stalowa Wola.
<laughs> Tak.
Stal Sanok.
Tak.
<laughs>
Sparta Jeżowe.
Uuu.
Salos Szczecin.
Stilon.
Gorzów. Dobra.
Okay.
Mm. Oj, się przyciąłem troszeczkę. Serie A, czyli Serie A nie ma takiego klubu Serie A.
Premier League też.
Proszę tutaj nie podpowiadać, dobrze? Sassuolo.
O tak.
Salernitana.
O, o. Spartak Trnawa.
Tak.
San Lorenzo.
Eee, <laughs> San Domingo, ale to chyba piwo jest. <laughs> Eee, San Sebastian. Sociedad. No.
Dobra.
Mhm.
Może być.
Ojej. Sporting Gijon.
No i co? Andrzeju? Co ty teraz na to? Co na to myślisz? Na S. Sparta Jazgarzew. Grałem przeciwko Sparcie Jazgarzew.
Seattle Sounders.
Seattle Sounders poszło jako ostatnie. Rzutem na taśmę.
Ajajajajaj!
<laughs> Czegoś zabrakło. Myślałem, że tutaj z drugiej strony poleci wskazówka.
Kiedy już wydawało się.
Czegoś zabrakło prawdopodobnie wiedzy, ale to drobnostka.
Takie... <laughs> Nie, tego, tego absolutnie nigdy nie brakuje. Po prostu czasami w niewytłumaczalnych okolicznościach to się okazuje bardzo trudne.
Po prostu, wiesz co?
Ale ten zegar, ten zegar jest właśnie takim przyrządem, który oddziałuje.
Ktoś nam zamienił kubki. Ja zostałem oszukany, wiesz, bo ten taki magiczny płyn był w tamtym kubeczku.
<laughs> Magiczny płyn, ten, o którym mówiliśmy przed nagraniami.
Tak.
No dobrze, zwycięzcą dzisiejszego odcinka Tomek Ćwiąkała.
Żółwik.
Kolejna... Aha, to dla mnie. Myślałem, nie, czy dla was, kurde, nie wiem.
No, no ogólnie, no.
Zostałem teraz no. ten, strasznie skonfundowany. Tak czy inaczej, Bardzo dziękuję wam za uczestnictwo w dzisiejszym quizie.
Dziękujemy.
Do następnego, do następnej rywalizacji między panami. Zobaczymy, jak się potoczy kolejna runda pojedynku.
Ja wiem, jak się skończy, ale zobaczymy, jak się potoczy.
<laughs> Było mi niezwykle miło to prowadzić i mam nadzieję, że materiał przypadnie oglądającym do gustu.
<laughs>
Podzielcie się swoimi wrażeniami w sekcji komentarzy. Serdecznie dziękuję.
Pozdrawiamy.
Trzymajcie się ciepło.